Dzień dobry, witam na moim kanale Tomek Wiejski. Jak zwykle tych, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zapraszam do subskrypcji. Bo wiecie, że materiały kolejne, które będą, no będą ciekawe. Staram się, aby każdy z nich no, Państwa zainteresował, jak nie był miałki. Poruszam problemy społeczne, poruszam te problemy, których tak zwana czwarta władza nie rusza, bo nie przynoszą pieniędzy. A ja nie piszę, nie nagrywam dla pieniędzy, a dla Was. Poruszając te problemy, które Was nurtują, kochani moi. Proszę Państwa, bywa w życiu tak, że człowiek ma określoną granicę cierpliwości. Znaczy, jestem bardzo cierpliwym <laughs> człowiekiem, uwierzcie mi, i niewielu jest ludzi, którzy byłoby w stanie mnie wyprowadzić z równowagi czy wystraszyć. Ale czasem działam jakby pro publico bono, wychodząc z założenia, że pozostawanie w milczeniu wobec kolejnych publikacji, które uderzają w działaczy opozycji, no, trzeba zareagować. Tak? Tutaj pewnie redaktor Piński by się ze mną nie zgodził, mówiąc, że szkoda czasu i energii. Ja szanuję zdanie redaktora Pińskiego, ma duże doświadczenie jako dziennikarz, ale tutaj no, też i ja mam prawo głosu, w końcu jestem u siebie na kanale i jednak muszę ten temat ruszyć. Proszę Państwa, publicysta portalu Gazeta.pl, pan Grzegorz Sroczyński od paru artykułów czy tekstów, zwał jak zwał, no, literalnie rzecz mówiąc, mnie obrażono, nie tylko mnie, tak, no stawia mnie w jednym szeregu też z bardzo znanymi ludźmi, no skądinąd jest mi miło, ale czas na odpowiedź. I odpowiedź poważną, żeby się nie bawić w jakieś kąśliwości, złośliwości. Postaram się być w miarę konkretny i syntetyczny, żeby się zmieścić w miarę też w takim realnym czasie, ale obejrzyjcie to dzisiaj w całości, wyjątkowo, ok? Nie przeskakujcie, wysłuchajcie całości, bo myślę, że warto. No chyba, że wam się nie będzie chciało. Dzisiaj rano pan Grzegorz Sroczyński na portalu Gazeta.pl zamieścił wywiad z, jak określił to, analitykiem systemu wyborczego Leszkiem Kraszyną. Pan Leszek Kraszyna nie jest żadnym analitykiem systemu wyborczego, tylko jest pracownikiem gliwickiej firmy, zajmuje się kontrolingiem przy produkcji. Kiedyś był członkiem Razem i startował w wyborach parlamentarnych 2019 z Komitetu Wyborczego SLD, gdzie zdobył 0,08% głosów. No, czyli można powiedzieć, że zagłosowała na niego chyba tylko najbliższa rodzina i paru kumpli. Być może też i pan Sroczyński. No i teraz ten ekspert czy analityk systemu wyborczego ma nas przekonać, tytuł tekstu: tak PiS wygrywa wybory, głos w Warszawie znaczy mniej niż w Kielcach. I proszę Państwa, już tam po jakimś wstępie, nie będę Państwa zanudzać. Posłuchajcie tego. Popularne twitterowe konta Tomek Wiejski, Tomasz Lis, Roman Giertych od paru tygodni intensywniej zwalczają konkurentów Platformy na opozycji. Lis wyśmiewa Hołownię, którego nazwał Kałownią, Wiejski pisze o pisowskim czopku Zandbergu, Giertych przestrzega przed głosowaniem na Razem. Wszystko w imię wyższego celu, tak wygramy z PiS-em. Ma to sens? Pyta pan Sroczyński pana Kraszynę z tej firmy z Gliwic. Pan Kraszyna odpowiada, nie ma. No ale system D'Hondta przecież wzmacnia, jeśli wzmacnia silnych, jeśli Koalicja Obywatelska będzie silniejsza kosztem Lewicy i Hołowni, to wyprzedzi PiS, dojedzie do mety w wyborach pierwsza i dostanie dodatkowe mandaty. Czytam, pisze pan Sroczyński. Znaczy ja czytam, on pisze. Pan Kraszyna odpowiada, nie ma czegoś takiego w polskim systemie wyborczym jak premia dla zwycięskiej partii. To jest jeden z większych mitów funkcjonujący w debacie publicznej. Najważniejszym warunkiem, żeby opozycja rządziła, jest to, żeby jak najmniej głosów się zmarnowało. Teraz słuchajcie dalej. Pyta pan Sroczyński. Zwycięzca wyborów chyba zgarnia jakąś dodatkową śmietankę. Nie zgarnia, odpowiada pan Kraszyna. Mandaty tych partii, które znalazły się pod progiem, nie idą do zwycięzcy, tylko rozkładają się mniej więcej proporcjonalnie. W 2015 roku Lewica nie przeszła progu i straciła 29 mandatów. Licząc mechanicznie 13 z tych tralalala, tralalala. Ja szybko Państwu powiem, że Lewica straciła, bo partia Razem poszła wówczas osobno. I 1,7 miliona głosów poszło do kosza. Ostatnio też o tym mówił, znaczy ja o tym mówiłem, a mówił o tym w 2019 roku profesor Iwiński z SLD. Teraz, proszę Państwa, co z tą premią?
No, podobno, może wrócę, o tej premii. Nie ma czegoś takiego w polskim systemie wyborczym jak premia dla zwycięskiej partii, powiedział pan Kraszyna na pytanie pana Sroczyńskiego. Parę akapitów dalej. Słuchajcie. Pyta pan Sroczyński. Tak czy inaczej na kontach fanów Platformy obowiązuje przekaz, że nie można się rozdrabniać na Hołownię i trzeba głosować na silniejszego, bo ordynacja wspiera silniejszych. Co by im pan powiedział? Że się mylą, odpowiada pan Kraszyna. Rzeczywiście polski system wyborczy D'Hondt w połączeniu z wielkością okręgów daje premię największym partiom. Przecież przed chwilą twierdził, że nie. Wielu, a nie jednej. I choć nie można mówić o premii dla zwycięzcy, to o premii dla partii najsilniejszych można mówić. Tyle, że jak się przeanalizuje tak zwany wzór na oczekiwaną liczbę mandatów, nazywany popularnie wzorem Flisa, to dość wyraźnie widać, że przerzucanie głosów z jednej partii na drugą nie daje, średnio rzecz biorąc, żadnego zysku. Pyta pan Sroczyński jeszcze raz. Czyli przerzucanie głosów na Koalicję Obywatelską nie daje opozycji żadnej premii. Daje premię Koalicji Obywatelskiej, ale traci Trzecia Droga albo Lewica. Nie ma żadnej górki, suma tych korzyści strat się równoważy. Mandaty są dzielone na poziomie okręgu, więc tam jest różnie. Raz wychodzą górki, a raz dołki. No dobrze. Pyta pan Sroczyński. To jaką strategię 15 października ma przyjąć ktoś, kto myśli tak: nie kocham Platformy, wolałbym zagłosować na Trzecią Drogę lub Lewicę, ale jednak na Tuska zagłosuję, żeby mieć pewność przegranej Kaczyńskiego. Co komuś takiemu by pan powiedział? Że oczywiście może tak zrobić, ale strategia nie maksymalizuje liczby mandatów dla opozycji, a stwarza ryzyko wpadnięcia którejś partii opozycyjnej pod próg. Pyta pan Sroczyński, czyli przy trzech listach z punktu widzenia maksymalizacji szans całej opozycji należy głosować na swoją, w cudzysłowie, partię, a nie na strategicznie. A nie strategicznie. Tak, gdyby wszyscy wyborcy opozycji, absolutnie wszyscy, zagłosowali na jedną listę, to wtedy oczywiście taka lista zdobywa więcej, bo nie ma żadnych straconych głosów. Tyle, że takie założenie jest czysto teoretyczne, bo nie ma szans, żeby na Koalicję Obywatelską, mówi pan Kraszyna, przeszły wszystkie głosy wyborców opozycji, gdyby ci ludzie nie mieli swoich partii, wiemy to z badań, część z nich zostaje w domach, z badań.
Pawłowskiego czy Dumy? Zresztą nie ma co gdybać, powstały na opozycji trzy listy, to nie jest zły układ z punktu widzenia szans na wygraną z PiS-em. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, czyli założenia pana Sroczyńskiego z panem Kraszyną są takie, że gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. Że jak ludzie zagłosują, to nie wszyscy, a nie tu, a nie tam. Duby smalone. Pan Sroczyński któryś kolejny raz obraża mnie i wielu działaczy opozycji, ludzi bardzo światłych. Wcześniej, kochani moi, przyrównał Radosława Sikorskiego, Tomasza Lisa, Romana Giertycha, no i mnie, no siebie na końcu stawiam, tak, no bo gdzie mi do tych ludzi. Przyrównał nas do Mateckiego, do Dariusza Mateckiego, tej podłej kreatury, stawiając jakby Sikorskiego, Lisa, Giertycha, no i mnie, jakby w jednym rzędzie z tymi ludźmi. To jest bardzo obraźliwe. Jak wiecie, ostatnio w TOK FM zaprosił Marcina Mellera i Esterkę Flieger, takie dziewczę, które ma taki znak zapytania na buzi. I tam padł tekst, że kochani, działacze opozycji już walczą z PiS-em i z tymi media workerami, to są kundle. Że nie psy, które tak mogą kąsać, tylko kundle. Tak. W radiu, TOK FM. W stacji może prywatnej, tak, ale na publicznej antenie, no bo ludzie słuchają. I określił nas, ludzi, którzy walczą z PiS-em od 8 lat, i to dość skutecznie, jak wiecie, kundlami. No was de facto też przyrównał do kundli, pan Sroczyński. Bo ci, którzy z was walczycie z opozycją na każdy możliwy sposób i w mediach społecznościowych, i wokół siebie, jesteście takimi kundlami, tak, które, nawet nie psami, które nie kąsają. Dość obraźliwe, no? No nie wiem, pozwać Sroczyńskiego, jaki to sens? No oczywiście go można zmusić do przeprosin, tak, wyjdzie i stanie, albo napisze gdzieś, że on bardzo przeprasza, wyraża ubolewanie, ale on tego nie zrobi dlatego, że zmienił zdanie, tylko dlatego, że mu sąd kazał, a to nie o to chodzi przecież.
Pan Grzegorz Sroczyński uprawia taką hejterkę na portalu, który notabene należy do Agory. O wynikach finansowych koncernów medialnych, tak zwanych wolnych mediów, będę niebawem robić program, będę robić materiał. Czekam jeszcze tylko na potwierdzenie sprawozdania finansowego koncernu RASP, który jest wydawcą Newsweeka i Onetu. Bo wyobraźcie sobie, że do dzisiaj RASP nie złożył do KRS-u sprawozdania finansowego. Dlaczego? Nie wiem, wysłałem maila do sądu z zapytaniem, czy sąd prowadzi postępowanie przymuszające. I teraz mam pytanie, panie Grzegorzu Sroczyński, bo zza tego ekranu portalu gazeta.pl obrzuca pan z bukami między innymi mnie, no i nie mogę się wypowiadać za mecenasa Giertycha, czy redaktora Lisa, czy pana marszałka Sikorskiego, tak? To są dorośli ludzie i potrafią sobie świetnie radzić. Więc zadaję panu pytanie w swoim imieniu. Skoro jest pan taki przemądrzały, może chce się pan ze mną w dyskusji zderzyć. Ja panu obiecuję, że no nie mogę powiedzieć, że będę łagodny, tak? No bo ta dyskusja, ta polemika będzie pewnie bardzo ekspresyjna, ale zachowamy zasady greckiej dyskusji i będziemy, przynajmniej z mojej strony, będę unikać tych niedozwolonych chwytów erystycznych według listy Schopenhauera. Jeśli pan tej listy nie zna, to sugeruję się z nią zapoznać. Ona zawiera 20 parę pozycji i warto ją znać, jeżeli wchodzi się z kimś w polemikę. Między innymi nie używamy argumentów ad persona, czyli na pewno nie powiem, że jest pan tępym głupkiem, tak, ani nie będę odwoływać się do aplauzu opinii publicznej, mówiąc, patrzcie, jaki to jest głupek, tak? Bo to są niedozwolone chwyty erystyczne w dyskusji. Ja hołduję greckiej dyskusji, każdy ma prawo do swoich argumentów, ja kontrargumentuję, a opinia publiczna wyrabia sobie zdanie. I wówczas będzie można postawić Sroczyńskiego i Wiejskiego, a opinia publiczna będzie mogła klikać albo plus dla pana, albo plus dla mnie. I w takiej debacie możemy rozmawiać o czym pan sobie tylko życzy, o wyborach, o polityce, o partii Razem, o tym, jak Zandberg dostał pomoc Andrzeja Anusza przy rejestracji partii Razem. Andrzej Anusz to człowiek Kaczyńskiego, jego jeden z najbliższych współpracowników. Możemy porozmawiać o farmie trolli Zandberga, która atakowała działaczy opozycji, między innymi mnie też atakowali, o podszywaniu się pod tożsamości, o spoofingu, o fałszywych mailach działaczy partii Razem, które wysyłali na przykład na mój redakcyjny adres. Możemy o tym wszystkim porozmawiać. Możemy porozmawiać o realiach gospodarczych, politycznych, o tym, co opowiada pan Zandberg i inni lewicowi politycy, znaczy lewicowi, no trudno ich nazwać lewicą, tak, tych razemków. Możemy porozmawiać o tym, dlaczego się pan przyczepił do spotu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych sprzed ponad dekady, który nazwał pan nazistowskim. No tak, zdziwiony pan, że ja znam pana publicystykę. Oczywiście, że znam. Znam, musiałem się z nią zapoznać i polega ona na tym, że pan rzuca kamieniami w każdego, kto się napatoczy. Oczywiście w metaforycznym tego słowa znaczeniu. Ten pański artykuł to jest stek bzdur. Jak sam pan zauważył, pan Kraszyna z panem sobie przeczycie. Może nie wy między sobą, natomiast pan Kraszyna twierdzi, że nie ma premii, później twierdzi, że jest premia dla dużej partii. Dużych partii w zasadzie są dwie, no, jest Zjednoczona Prawica i jest Koalicja Obywatelska. Zjednoczona Prawica upada, to już jest jej koniec. Wątpię, aby mieli nawet 20% poparcia, za to Koalicja Obywatelska w tej chwili myślę, że mocno zbliża się do 40, a nawet więcej procent poparcia. No na pewno nie opieram swoich tez na badaniach pana Marcina Dumy, ani pana Łukasza Pawłowskiego. Obydwu ściga sąd rejestrowy, bo jeden Pawłowski nie składa sprawozdań finansowych za ostatnie parę lat, za tak, wszystkich swoich 5 spółek, a pan Marcin Duma no, nie potrafi się wytłumaczyć, dlaczego założył w Estonii swoją sondażownię United Survey, skoro ma w Polsce Ibris. A widzi pan, jakby posiadam taką wiedzę, która jest trudna do polemiki, tak? Bo chętnie bym się z pana zapytał, tak? Co pan na to, że Duma ma United Surveys w Estonii i Ibris w Polsce i jak pan uważa, po co? Bo widzi pan, panie Sroczyński, rzecz jest w tym, że ze mną polemika nie będzie łatwa, bo pan polemizuje tylko z tymi, no nie polemizuje, to jest złe słowo. Pan rozmawia tylko z tymi, którzy jakby powielają pański przekaz, bądź też pan powiela ich przekaz. Ja nie przypominam sobie, że pan się zderzył z kimś na argumenty w męskiej dyskusji, bo się pan po prostu tego musi bać. Jeżeli pan się nie boi, no to cóż, staje otwarty. To nie chodzi o fame. Panie Sroczyński, naprawdę mi na żadnym fejmie nie zależy. Mi zależy na tym, że opinia publiczna zobaczyła, jakim pan jest malutkim No, nie powiem głośno, tak, bo nie chciałbym pana obrazić. Nie, serio, tak? No, wie pan, tak w cztery oczy w rozmowie takiej męskiej to bym panu parę słów powiedział, tak? No to tyle do pana Sroczyńskiego. Także, kochani państwo, mieścimy się jeszcze w czasie, zbliżamy się do 20 minut. To jest tak. Wchodzicie na gazeta.pl i czytacie te wszystkie, nie wiem, komentarze, tezy, hipotezy pseudoekspertów, bo przypominam, pan Kraszyna nie jest żadnym analitykiem wyborczym. Jest pracownikiem firmy produkcyjnej, zajmuje się jakimś tam kontrolingiem w dziale produkcji. No to jest, jak można przedstawiać kogoś, że jest analitykiem wyborczym, wprowadzając opinię publiczną w błąd? Możecie sami to przeczytać. Także, panie Sroczyński, to tyle. Kochani moi, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Zapraszam oczywiście was do subskrypcji, tych, którzy jeszcze nie subskrybują. W kolejnym materiale, tylko nie wiem, jaka będzie kolejność, na pewno wyniki finansowe wolnych mediów, jak bardzo pandemia, kryzys, inflacja i rządy PiSu przyniosły im milionowe wręcz zyski. Będzie również, pojawi się Mentzen, który coraz bardziej chowa głowę w piasek w sprawie jego milionów i innych tam cudów. No i będziemy się zajmować innymi sprawami. Kochani, trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz dziękuję za te ponad już w tej chwili 4000 subskrybentów. Jesteście naprawdę wspaniali. Wasze komentarze, miód na moje serce. Jest mi po prostu miło, tak? Bo moja praca, no, przynosi satysfakcję. Dla dziennikarza to jest chyba najważniejsze, że to, co mówię, do was trafia, komentujecie to i na tym to powinno polegać. To co? Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć.